Witaj w tygodniu trzydziestym, w lekcji pierwszej tego tygodnia, w lekcji A. E, Dzisiaj zasadniczo tematem tej lekcji będą zaimki względne. Jeżeli mówimy takie zdanie, znam osobę, która może Ci pomóc, więc to, ten, to słowo która, to będzie ten zaimek względny i w języku angielskim będą to, będą to słowa who, which oraz that. Więc zajmiemy się tym. To wszystko poćwiczymy w zdaniach oraz oczywiście nowa porcja słówek. Zaczynajmy. Witaj w części poświęconej słownictwu. Dzisiaj osiem nowych słów. Zacznijmy od pierwszego, od rzeczownika. To będzie a responsibility. Responsibility. Odpowiedzialność. Responsibility. I teraz napisałem a w nawiasie, ponieważ może on funkcjonować jako policzalny bądź niepoliczalny. Jako niepoliczalny more money and more responsibility. Więcej pieniędzy i więcej odpowiedzialności. W ten sposób niepoliczalny, ale na przykład y, responsibilities at work, na przykład odpowiedzialności w pracy, to by był e, w kontekście policzalnym. Y, tu jeszcze dałem takie przykłady użycia. It's your responsibility, not mine, czyli to twoja odpowiedzialność, nie moja. E, I ostatni przykład, responsibility for safety. Odpowiedzialność za bezpieczeństwo, czyli tutaj to responsibility łączy się z tym y, przyimkiem for. Responsibility for a child, odpowiedzialność za dziecko na przykład, responsibility. Kolejny rzeczownik to a break. A break, przerwa, break. I jak tego używamy? Let's take a break. E, zróbmy sobie przerwę. Let's have a ten minute break. Zróbmy sobie dziesięciominutową przerwę. A ten minute break na przykład, tak? ten hours without a break, dziesięć godzin bez przerwy. Without a break, tak byśmy powiedzieli. A lunch break, przerwa na lunch, during a lunch break, podczas przerwy na lunch. We'll be back after a short break, czyli tak speaker telewizyjny mógłby zapowiedzieć, wrócimy po krótkiej przerwie, after a short break. Kolejny rzeczownik to a victim. A victim to ofiara i na przykład To bardzo najczęściej chyba w takim złożeniu, w, takim, w takiej formule a victim of a crime, ofiara zbrodni, przestępstwa, crime. I też się używa do takich katastrof naturalnych, tak zwanych hurricane victims, earthquake victims, flood victims, ofiary powodzi, trzęsienia ziemi, huraganu. Flood victims, czyli te osoby dotknięte tym, te domy dotknięte tymi, tymi katastrofami. An innocent victim, innocent, niewinny, niewinna ofiara. To match, czasownik, to match to pasować, pasować do siebie bądź dopasować, tak? To match. I teraz jeżeli ktoś powie your socks don't match, czyli że te skarpetki nałożyłeś nie od pary, one nie pasują do siebie. They don't match. E, I ktoś by mógł powiedzieć, aha, y, że tutaj dałem, y, ktoś mógł powiedzieć, nie mogę znaleźć niczego, by pasowało do mojej e, koszuli, tak? I can't find anything to match my shirt. To match my shirt. E, I tutaj dałem takie X, czyli exercise, e, ćwiczenie. Ktoś prowadzi jakieś warsztaty, ktoś prowadzi jakieś zadanie, daje jakąś grę komuś i mówi tak, teraz dopasuj państwo do języka. Po prostu są jakieś, jakaś rozsypanka, tak? Dopasuj. Now match the country to the language, czyli match one thing to the other. Uh, to reject, czasownik, odrzucić, uh, reject, um, co można odrzucić? Uh, ofertę pomocy, to reject uh, an offer of help. Uh, można odrzucić pomysł, to reject an idea. Uh, I też w takich sytuacjach, gdy ktoś zgłasza się, daje jakiś wniosek, jakąś aplikuje na jakieś stanowisko do szkoły, czy coś takiego i odrzucony na przykład jest wniosek, czy kandydatura, czy, czy po prostu ktoś się gdzieś tam nie dostaje, gdzie miał się dostać, to jest to reject, czyli he um, applied to university, but he was rejected, czyli aplikował, zdawał na uniwersytet, składał podanie, ale został odrzucony. Her application was rejected. Jej aplikacja została odrzucona, jej podanie zostało odrzucone, rejected. Tu bardzo często właśnie w czasie przeszłym się to, to jest regularny czasownik, się tą formę z końcówką ed stosuje. To accuse, oskarżać. I teraz accuse, oskarżają mnie bez żadnego dowodu. They are accusing me without any proof. Uh, to accuse somebody. I teraz tu tak samo w stronie biernej on był oskarżony o włamanie, o tak, o kradzież, tak? He was accused of a robbery. Czyli być oskarżonym o coś, to jest accused, be accused of, z przyimkiem of.
I teraz, are you accusing me of lying? Czy e, oskarżasz mnie o y, kłamanie? Are you accusing me? Tak, w ten sposób, tak? E, he is accusing me, she's... I w ten sposób. To, um, teraz przymiotnik proud. Proud to dumny. Czyli na przykład ojciec mówi do swojego syna: I'm so proud of you, my son. To be proud of somebody or something. Być z czegoś dumny, of, z przyimkiem of. E, jestem bardzo dumny e, z tego faktu, że mogę być w tym zespole. I'm very proud to be in this team. W ten sposób. Proud to be in this team. E, on jest zbyt dumny, by prosić o pieniądze, by, pyta, e, by prosić. He is too proud to ask for money. He is too proud, zbyt dumny. I ostatni e, nie słówko, przymiotnik enormous. Enormous, proszę zwrócić uwagę na tą pisownię O U S na końcu. Enormous to ogromny. I teraz jeżeli ktoś wyraża jakiś e, podziw, zachwyt, czy wręcz takie wrażenie, jest bardzo duże jakieś miejsce albo coś, to ktoś mówi na przykład: This garden is enormous. Ten ogród jest ogromny. Tak? Bardzo duży ogród, czy kuchnia, czy jakiś salon, czy coś bardzo dużego. I teraz to się jeszcze łączy enormous, ogromny, ogromna ilość, suma, y, ogromna ilość czasu, y, pieniędzy, wysiłku, czyli an enormous amount of time, ogromna ilość czasu, an enormous amount of money, ogromna ilość pieniędzy, an enormous amount of effort, e, ogromna ilość wysiłku kogoś, powiedzmy, e, kosztowała, by coś zrobić, enormous, ogromny. Witaj w części poświęconej gramatyce. E, dzisiaj omówimy relative pronouns, relative pronouns, czyli zaimki względne. Zaimki względne, używamy ich, gdy mówimy o osobach bądź rzeczach i następnie w zdaniu opisujemy je. Już mówię, jak to w języku polskim wygląda. Na przykład znam mężczyznę, który może ci pomóc. Czyli mówimy o tym mężczyźnie, który może ci pomóc i to który to właśnie tutaj w języku angielskim będziemy stosować właśnie ten zaimek względny. E, I są, czyli zaimki względne, no tłumaczymy je na kilka sposobów w języku polskim, czyli który, która, którzy, które. E, teraz są dwa typy. E, zaimka względnego who opisujemy, e, używamy do opisu osób. I na przykład znam osobę, która może ci pomóc. I know a person who can help you. Czyli jeżeli mówimy o osobach, to używamy tego who, która może ci pomóc. Kolejny przykład do tego, tego zaimka who.
Ona ma przyjaciółkę, która mówi po hiszpańsku. She has a friend who speaks Spanish. She has a friend who speaks Spanish. Czyli to, która, to będzie tutaj to who. I teraz e, zaimki względne opisujące e, rzeczy, czy używamy do opisywania rzeczy, to bądź which, which, bądź that, which, bądź that. E, zobaczmy. Czyli na przykład takie zdanie. Jaka jest nazwa rzeki, która przepływa przez Warszawę? Możemy na dwa sposoby powiedzieć to zdanie przy użyciu jednego bądź drugiego y, zaimka, which lub that. What, what's the name of the river that flows through Warsaw? I użyłem tutaj that, która przepływa przez Warszawę, bądź what's the name of the river which flows through Warsaw? Zasadniczo możemy użyć tego bądź tego wymiennie. That bądź which. Drugi przykład dałem taki, tak samo na dwa sposoby może być. Jarmuż to warzywo, które zawiera dużo witaminy C. Kale is a vegetable that contains a lot of vitamin C, albo kale is a vegetable which contains a lot of vitamin C, które zawiera dużo witaminy C. I to można wyrazić bądź tak, bądź tak. Używać ich zasadniczo wymiennie, choć wydaje się w niektórych sytuacjach czujemy, że lepiej użyć that, a w niektórych sytuacjach lepiej which, ale to wymaga pewnego wyczucia takiego y, językowego. Y, I tu jeszcze taka mała dopowiedź. Y, tak jak powiedziałem, zaimek względny who opisujemy, używamy, gdy opisujemy, mówimy o osobie i później ją opisujemy. Rzeczowniku opisującym osobę. I teraz zamiast tego who może się zdarzyć, że używa się też czasem yy, zaimka that, that, który zasadniczo używamy do opisu rzeczy. Natomiast może się takie, może ktoś tak powiedzieć: I know a person zamiast who can help you, tak jak tu zdanie, I know a person who can help you, zamiast tego who może się, możemy spotkać, że mówione jest I know a person that can help you. Ale zasadniczo y, trzymajmy się zasady, że who odnośnie osób, a which bądź that do y, rzeczy. Druga rzecz, y, i teraz powiem o tym, że też y, poprzedzamy rzeczownik przedimkiem określonym the, y, zwłaszcza w takiej, gdy używamy właśnie tych zaimków względnych, w takiej formule na przykład this is the. Na przykład, zobaczmy, to łatwiej będzie nam to w zdaniu zobaczyć. To jest gość, który mieszka e, obok. This is the guy who lives next door. This is the guy. Kiedy wskazujemy i takiej formuły używamy this is the guy. Albo to jest ten facet, o którym ci mówiłam, tak? I to tutaj używamy też tego zaimka względnego who. This is the guy who lives next door. I w tego typu sytuacji Tego gościa poprzedzimy przedimkiem określonym. This is the guy. W ten sposób powiemy, tak? E, drugie takie, e, taki przykład. E, to jest samochód z tą formułą this is the, this is the car. To jest samochód, który chcę kupić, czyli jesteśmy gdzieś w jakimś miejscu, widzę po prostu i mówię przyjacielowi tak, że nie jestem może jeszcze do końca zdecydowany, ale chcę kupić ten właśnie samochód. This is the car i tutaj daję ten zaimek względny that I want to buy albo this is the car which I want to buy, który chcę kupić. This is the car i tutaj ten samochód poprzedzimy tym przedimkiem określonym the. This is the car. I teraz uwaga, tutaj jedna, dałem tutaj takie, e, taką kreseczkę z gwiazdką, ponieważ w języku polskim przed e, zaimkami tymi e, który, która, które, którzy stawiamy przecinek oczywiście, ale w języku angielskim tego nie robimy, czyli nie stawiamy e, przed e, zaimkami względnymi przecinków, przed who, przed which bądź that, czyli tutaj nie ma przecinków, tak? This is the guy who lives next door. Po polsku byśmy tu postawili przecinek, gdybyśmy to na polski tłumaczyli, natomiast e, przed który, natomiast po angielsku, e, w angielskim tego nie robimy, nie stawiamy przecinków. E, trzecia rzecz, e, używamy zaimków względnych także, gdy dajemy definicję, definicję. Powiedzmy, ja tu dałem takie, że definicję e, zawodu, definicję jakiegoś przedmiotu. Zobaczmy. E, lekarz to osoba, albo jest osobą, która, tu zaimek względny who, do osób, leczy ludzi, a przynajmniej tak powinno być. A doctor is a person who treats people. Bądź łyżka to obiekt, który używasz do jedzenia. A spoon is an object which you use or that you use for eating, który używasz, by jeść do jedzenia. I teraz tutaj zauważmy, że a doctor is a person, a spoon is an object. Nie dajemy tutaj przedimka określonego the, tylko nieokreślone a bądź an, ponieważ dajemy ogólną definicję, ogólną jakiegoś tam przedmiotu czy zawodu. Nie jest to nic konkretnego, czyli nie postawimy the. E, kolejna rzecz, jeżeli też używamy tych zaimków względnych who, which, that, który, która, które, gdy mówimy też, gdy używamy e, zaimków nieokreślonych anybody, e, ktoś, nikt, bądź coś, yy, yy, nic, tak? Czyli zobaczmy takie zdania. Czy znasz kogoś, i to kogoś to jest ten nieokreślony anybody, do you know anybody who is a plumber? Czy znasz kogoś, kto jest hydraulikiem, czyli anybody who, tutaj mamy te y, zaimki, o których mówimy, who is a plumber. Znasz kogoś, kto jest hydraulikiem, albo na przykład to jest coś, Co ci pomoże? This is something which will help you. This is something which will help you, bądź that will help you. Czyli także z tymi zaimkami nieokreślonymi. Anybody, somebody, anything, something, nobody, nothing. E, I ostatnia rzecz. Yy, czy zaimek względny można pominąć? Tak, można go pominąć. Można pominąć, kiedy mówimy który, która, które. Po polsku tego nie możemy pominąć, natomiast w angielskim możemy, czyli zobaczmy, tu dałem je w nawiasie, which odnośnie rzeczy um, i that odnośnie dałem dwa przykłady odnośnie rzeczy, tak? E, tu dałem w nawias, ponieważ możemy je pominąć w takich zdaniach, gdy po, powiedzmy, chodzi o tą koszulkę, to występuje podmiot, znowu mówię o sobie. Na przykład w zdaniu, to jest koszulka, którą lubię najbardziej, którą ja lubię najbardziej. Jeżeli tu jest właśnie jeszcze inny podmiot, to możemy je pominąć, czyli powiemy w takim zdaniu this is the t-shirt which I like the most, which, możemy to which pominąć i powiedzieć this is the t-shirt I like the most. W ten sposób. I bardzo często tak e, ludzie posługujący się angielskim będą skracać, ponieważ to jest skrót, to jest szybciej i e, tego which już wtedy nie dają, jeżeli mówią później, że na przykład który ja lubię najbardziej, który ja chcę kupić, który i tak dalej. Czyli zobaczmy, w takim zdaniu kolejnym możemy pominąć ten e, zaimek względny that. I czy jest coś, co mogę e, dla ciebie zrobić? Is there anything that I can do for you na przykład. Is there anything that, to that możemy pominąć i powiedzieć is there anything, is there anything I can do for you? Tak, pominąć to that. Is there anything that I can do for you? Albo pominąć i tak bardzo często um, jest to pomijane, ponieważ jest szybciej. Is, is there anything I can do for you? Tak byśmy to usłyszeli e, w mowie potocznej, czyli tu byłyby te kwestie związane z zaimkami względnymi. Powtórz za mną najpierw osiem słów. Pierwsze, odpowiedzialność. A responsibility. A responsibility, odpowiedzialność. Przerwa. A break. A break, przerwa. Ofiara. A victim. A victim, ofiara. Pasować, dopasować. To match. To match, dopasować.
Odrzucić. To reject. To reject. Odrzucić. Oskarżać. To accuse. To accuse. Oskarżać. Dumny. Proud. Proud. Dumny. Ogromny. Enormous. Enormous. Ogromny. Teraz powtórz za mną piętnaście zdań. Pierwsze. Znam osobę, która może ci pomóc. I know a person who can help you. I know a person who can help you. Znam osobę, która może ci pomóc. Jarmuż jest warzywem, które zawiera dużo witaminy C. Kale is a vegetable that contains a lot of vitamin C. Kale is a vegetable that contains a lot of vitamin C. Jarmuż jest warzywem, które zawiera dużo witaminy C. To jest facet, który mieszka obok. This is the guy who lives next door. This is the guy who lives next door. To jest facet, który mieszka obok. Mam przyjaciela, który bardzo dobrze mówi po hiszpańsku. I have a friend who speaks Spanish very well. I have a friend who speaks Spanish very well. Mam przyjaciela, który bardzo dobrze mówi po hiszpańsku. Ona obecnie mieszka w Irlandii, która jest częścią Wielkiej Brytanii. She currently lives in Ireland, which is part of the United Kingdom. She currently lives in Ireland, which is part of the United Kingdom. Ona obecnie mieszka w Irlandii, która jest częścią Wielkiej Brytanii. Znam kogoś, kto może ci pomóc. I know somebody who can help you. I know somebody who can help you. Znam kogoś, kto może ci pomóc. To jest coś, co ci pomoże. This is something which will help you. This is something which will help you. To jest coś, co ci pomoże. To jest samochód, który chcę kupić. This is the car that I want to buy. This is the car that I want to buy. To jest samochód, który chcę kupić.
Czy znasz kogoś, kto jest hydraulikiem? Do you know anybody who is a plumber? Do you know anybody who is a plumber? Czy znasz kogoś, kto jest hydraulikiem? Jak nazywa się rzeka, która przepływa przez Warszawę? What's the name of the river that flows through Warsaw? What's the name of the river that flows through Warsaw? Jak nazywa się rzeka, która przepływa przez Warszawę? Lekarz to osoba, która leczy ludzi. A doctor is a person who treats people. A doctor is a person who treats people. Lekarz to osoba, która leczy ludzi. Umywalka to przedmiot, którego używasz do mycia rąk. A basin is an object that you use for washing hands. A basin is an object that you use for washing hands. Umywalka to przedmiot, którego używasz do mycia rąk. Czy mogę coś dla ciebie zrobić? Is there anything that I can do for you? Is there anything that I can do for you? Czy jest coś, co mogę dla ciebie zrobić? To jest koszulka, którą lubię najbardziej. This is the t-shirt I like the most. This is the t-shirt I like the most. To jest koszulka, którą lubię najbardziej. Czy mogę coś dla ciebie zrobić? Is there anything I can do for you? Is there anything I can do for you? Czy jest coś, co mogę dla ciebie zrobić? To wszystko na dziś. Zachęcam Cię do tego, by sięgnąć po nagranie z zadaniem domowym, ale odczekaj jeden dwa dni, tak by najlepiej później ta wiedza po tym krótkim czasie ona była odświeżona i by ten proces zapamiętywania przebiegł właściwie. Więc będą zdania w homework do powtórki i do zapisania. Zachęcam Cię, sięgnij po to, by utrwalić sobie wiadomości zdobyte podczas dzisiejszej lekcji. Do zobaczenia.